Dzień dobry Państwu. Tak jak Pan tutaj wspomniał, tematem mojej dzisiejszej prezentacji jest spajanie cylindrycznych ogniw elektrycznych metodą ultrakompresji. Jest to dość ciekawa, nowatorska metoda spajania ogniw elektrycznych, realizowana we współpracy z przemysłem. Parę słów o mnie, ponieważ ja wywodzę się tutaj ze środowiska tak naprawdę obróbki skrawaniem. Swoją pracę zawodową rozpoczynałem jako osoba, która automatyzowała załadunek do maszyn obrabiarek sterowanych numerycznie. Lecz w 2021 roku przeszedłem do Zakładu Inżynierii Spajania, a w 2022 roku nawiązałem bardzo ciekawą współpracę z firmą, która potrzebowała wdrożyć proces produkcyjny, nowoczesny proces produkcyjny. Była to firma Wamtechnik, która produkuje w Piasecznie pod Warszawą pakiety bateryjne. Pakiety bateryjne głównie dla klientów z Europy Zachodniej. Firma istnieje na rynku od 1992 roku. Rozpoczynała od pakietów kwasowo-ołowiowych, od ogniw w technologiach alkalicznych, lecz od kilku lat tak naprawdę corem firmy jest produkcja pakietów opartych o technologie litowo-jonowe. Co ciekawe, firma dostarcza kompleksowe rozwiązania w zakresie pakietów akumulatorowych, to znaczy pakiety są przez nas projektowane. Projektowane są systemy zarządzania baterią, czyli układy elektroniczne, które pozwalają na bezpieczne ładowanie, rozładowywanie baterii. Mamy dział prototypowania, gdzie realizowane są prototypy. Posiadamy laboratorium, w którym możemy prowadzić badania zgodności tak powstałych pakietów z wymaganiami prawnymi. No i posiadamy również dział produkcji, w którym produkowane są już gotowe wyroby. Jeżeli chodzi o metody spajania stosowane w firmie, to przede wszystkim zgrzewanie rezystancyjne. Jest to mniej więcej 95% produkcji. Taka już dość dobrze znana technologia spajania stosowana w przemyśle bateryjnym. Mamy kompetencje z zakresu zgrzewania laserowego, które jest dość nową technologią, bardzo problematyczną, jeżeli chodzi o ogniwa, ponieważ dostarczamy dość sporej ilości ciepła do ogniwa, a mamy do czynienia z dość cienkościennymi elementami. Nie prowadzimy produkcji poprzez zgrzewanie laserowe ze względu na duże koszty tak naprawdę takiej produkcji, ale posiadamy do tego kompetencje.
No i zgrzewanie ultrakompresyjne, do którego tak naprawdę ja zostałem w firmie oddelegowany, do którego firma tak naprawdę, dla którego firma nawiązała ze mną współpracę. Czym jest to zgrzewanie ultrakompresyjne? Jest to proces zgrzewania, który ma na celu zapewnienie połączenia elektrycznego za pomocą cienkich drutów. Cienkich, czyli pomiędzy 10 a 600 mikrometrów. Czyli mówimy o bardzo małych drutach. I połączenia formowane są w stanie stałym, czyli nie dochodzi do przejścia, tak jak w klasycznym spawaniu, przez fazę ciekłą, gdzie mamy stopnienie materiałów spajanych. Jeżeli chodzi o szybką historię wirebondingu, jest to proces dość stary, to znaczy stary może jak dla mnie, ponieważ jego wdrażanie rozpoczęło się w latach 60., 70., lecz było ograniczone raczej do przemysłu mikroprocesorowego, gdzie stosowano bardzo cieniutkie druty, między 10 a 100 mikrometrów i były to druty wykonane ze złota. Czyli zamiast lutowania na przykład mikroprocesora, łączyliśmy go drutami. Z czasem ktoś pomyślał, żeby metodę tą zastosować do elektroniki mocy, czyli różnego rodzaju falowników. Tam mieliśmy już dużo większe wymagania prądowe, w związku z tym musieliśmy stosować grubsze druty. No i złoto przestało się kalkulować ze względu na ceny surowców. W związku z tym wprowadzono materiały trochę trudniej zgrzewalne, takie jak aluminium czy miedź. No i w ostatnich czasach proces ten zyskuje popularność w przemyśle bateryjnym ze względu na pewne zalety, o których zaraz powiem. Przede wszystkim tymi zaletami jest duża elastyczność w geometrii pakietów, czyli tak naprawdę nie musimy mieć zachowanych dużych tolerancji pomiędzy poszczególnymi elementami, ponieważ drut poruszy się po takiej trajektorii, jaką zaprojektujemy. Mniejsze wymagania, jeżeli chodzi o powtarzalność montażu, ponieważ jest to proces wysoce zautomatyzowany. No i to, co jest ostatnimi czasy bardzo ważne, czyli ułatwiony recykling takich baterii. Takie połączenia dość łatwo usunąć i ponownie wykorzystać ogniwa. Wady? Proces wymaga bardzo dużej sztywności oraz wysokiej powtarzalności i czystości powierzchni, co udowodniliśmy w ramach współpracy z firmą. Proces spajania realizowany jest na wysoce zautomatyzowanych maszynach. W tym przypadku jest to maszyna Hesse Mechatronics BondJet 985 o bardzo wysokiej dynamice ruchu, wyposażona w napędy liniowe.
Głowica wyposażona jest w cyfrowy generator ultradźwięków o częstotliwości 58 kHz, gdzie możemy programować moc ultradźwięku. Jeżeli chodzi o samo narzędzie, tutaj mamy widok tej naszej sonotrody. Tutaj umieszczany jest drut w tym rowku. Widzimy na tej sonotrodzie już zanieczyszczenie z aluminium. Ta sonotroda ma przebieg, że tak powiem, około 400 tysięcy zgrzewów, więc jest mniej więcej w połowie swojego czasu życia. I sonotroda wykonana jest z zapewne dobrze znanego Państwu materiału, czyli węglika wolframu. Tak? Kto zajmuje się obróbką skrawaniem, ten zna.
Spodziewaliśmy się.
I tutaj na drugim obrazku widzimy samą sonotrodę, nóż tnący, który ucina drut po wykonaniu zgrzewu oraz tutaj tak zwany wire guide, czyli tędy dostarczany jest drut do przestrzeni spajania. Sama maszyna wyposażona jest w systemy wizyjne, które umożliwiają lokalizację zarówno poszczególnych ogniw. To jest tak naprawdę zewnętrzna krawędź cylindrycznego ogniwa, czyli tak jak mamy paluszek, powiedzmy, to jest ta zewnętrzna krawędź. Jest to biegun ujemny ogniwa. A po prawej stronie widzimy kawałek naszego korpaka, czyli tego, co utrzymuje nasze ogniwa razem. Samo programowanie bardzo proste, dzięki temu, że maszyna wyposażona jest w kamery, po prostu wskazujemy, w których miejscach chcemy wykonać zgrzewy i które zgrzewy mają być połączone ze sobą drutem. Mamy szereg parametrów procesu. Sam proces zgrzewania ultradźwiękowy składa się z kilku faz, w których możemy regulować czasy narastania energii ultradźwięków oraz siły docisku.
W takim razie w kolejność opublikowany. Wolaj fiut.
Kontrola procesu za pomocą krzywych procesu, które rysowane są przez maszynę. Tutaj na zielono widzimy deformację w trakcie procesu, a kolorem niebieskim widzimy w tym przypadku przebieg prądu zgrzewania. No i możemy zwrócić tutaj uwagę na to, że czas tego procesu wynosi około 90 milisekund, więc jest to proces bardzo szybki. I tak wygląda to w praktyce. Tak, każdy dojazd głowicy jest wykonaniem jednego zgrzewu i łączymy ze sobą poszczególne powierzchnie. Tak wygląda zgrzany pakiet po lewej stronie. Widzimy tutaj, możemy mieć połączenie pomiędzy dwoma punktami. Tutaj mamy połączenie między trzema punktami. I to są właśnie cylindryczne ogniwa elektryczne. Jeżeli kogoś to interesuje, są to ogniwa typu 18650.
Co jeżeli chodzi o samą współpracę z firmą? Firma zwróciła się do nas, do Politechniki Warszawskiej, ponieważ chciała wdrożyć ten proces. Miała maszynę, którą pozyskała z projektu unijnego i potrzebowała technologii. W związku z tym, że jest to dość mało popularny proces, potrzebowała tak naprawdę kogoś, kto sam opracuje tą technologię. No i padło akurat na mnie. W związku z tym przeprowadziliśmy przede wszystkim badania powierzchni ogniw cylindrycznych, żeby sprawdzić, jakie problemy mogą występować w trakcie produkcji. Utworzyliśmy proces walidacji zgrzewania ultrakompresyjnego, aby sprawdzić potem już w trakcie produkcji walidować, czy mamy prawidłowe zgrzewy. Przeprowadzono badania mające na celu poprawę powtarzalności procesu, ponieważ w trakcie pierwszych testów już widzieliśmy, że ten proces nie jest stabilny. I tutaj w następstwie tego przeprowadzono badania czyszczenia laserowego ogniw cylindrycznych. Zdecydowano się na opracowanie własnej metody zamiast zakupu gotowego systemu czyszczącego. Gotowe systemy czyszczące dostępne od marek niemieckich, austriackich były bardzo drogie, kosztowały kilkaset tysięcy euro. Nam udało się to załatwić polską maszyną w granicy 50 tysięcy złotych, plus opracowując własną technologię, więc musieliśmy do tego przeprowadzić parę badań, ale firma znacznie na tym zaoszczędziła. I tak wygląda czyszczenie laserowe. Oj, film nie zadziałał. Jeszcze raz. No niestety, nie chce się nam prawidłowo tutaj odtworzyć filmik. Tak wygląda powierzchnia oczyszczona. Widać tutaj delikatnie okrąg, który jest na granicy powierzchni czyszczonej i nieczyszczonej. Szybciutko do wyników badań. Tak wygląda to pod mikroskopem dla dwóch różnych mocy czyszczenia laserowego. Tutaj jest ten obszar czyszczony, tutaj jest obszar niewyczyszczony. Widać tak naprawdę gołym okiem tą różnicę. Przy większym powiększeniu widać to jeszcze lepiej. Przy czym przy dużych mocach widzimy już, że doszło do zmiany morfologii tej powierzchni. W związku z tym zastosowaliśmy proces tak jakby pośredni z mocą czyszczenia 40%. Tutaj w jaki sposób prowadzimy walidację badania Niszczące tak naprawdę. Tutaj mamy oderwanie od powierzchni, czyli to, czego nie chcemy. Tutaj widzimy już oczyszczoną powierzchnię i widzimy, że tutaj pozostał nam ten zgrzew i przycięliśmy materiał rodzimy drut. Szybko badania wytrzymałościowe. Widzimy, uzyskaliśmy dużo większą powtarzalność tych wykresów i zeszliśmy z 16% odchylenia standardowego w stosunku do mediany do 2,6%. I tak naprawdę w tym roku w ramach współpracy z firmą powstało już 5 publikacji na temat zgrzewania w procesie produkcji pakietów bateryjnych. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.